Nieśli tą, tą kiełbasę pokrojoną taką, wiesz. I co się działo, tą wódkę sobie piły i sobie zakaszały tą kiełbasę.
A my siedzimy, tam siedzimy w knajpie, gadamy i obok takie młode małżeństwo. Przyszło małżeństwo.
Najwęższa uliczka Sztokholmu i prawdopodobnie na świecie. Faktycznie ma tutaj z metr.
I się dosiedli do nas i zaczęliśmy śpiewać hej, sokoły.
Patrzymy z góry do góry teraz.
Panie mężczyzno, lekko w lewo.
Już, już, już idę, już uciekam.
Schylić się. No, ale to już mi ludzie napływają. Mówiłam schylić się.
Nie szkodzi. Poczekać, aż wszyscy wyjdą.
Fast jag tror ändå att det skulle, när det blir
Taka zła nie jest. Ja już